Siemano ekipo, witam was serdecznie, a dzisiaj jesteśmy świeżutko, bo wczoraj leciał meczyk Polski z Jesteśmy świeżutko po meczu Polski z Belgią, wygranym 3-1, gładziutko naszym siatkarzom poszło, nie ma co. Chłopaki mogą naprawdę mistrzostwa podbijać. A wszyscy wiedzą, co się stało. Mamy dzisiaj Ultrasa, o którym bardzo dużo opowiadałem, ale jednak, kurde, dopiero teraz go testuję. Czy to jest nadal najlepszy arbuz, jaki został stworzony do tej pory? Tak, Monster Ultra Watermelon. I powiem tak, kurde, z arbuzowymi energetykami ogółem mam problem. Nigdy dwa razy nie piję jednego energola o tym właśnie smaku. Nigdy mi się po prostu nie zdarzyło. Jak piłem tamtym razem Monstera Ultra Watermelona, kiedy to tak pierwszy raz wyszedł, wiecie, tuż po Ultra Goldzie, ja miałem takie, co? Cube ledwo co dodał, kurde, filmik o Ultra Goldzie, naraz mamy go w Polsce. Jakie kurde! I potem taka sama sytuacja właśnie z tym panockiem, z Ultra Watermelonem, który wyszedł z Monsterem Monarch, tamtym razem wołaj Papilon, i Monsterem Chaotic. Więc mogłem po prostu to zrobić tak, że mogłem dać ten teścik tuż po teściku Monstera Chaotic i Monarch, ale jednak wolałem, kurde, to zrobić teraz. I teraz jest idealna okazja i puszka jest ładna. Nie jest przepiękna jak niektóre puchy z serii Ultra, ale jest po prostu ładna. Design to jest taki, kurde, wiecie, minimalizm, ale jednak można na czym zawiesić oko. Mamy tutaj jak w Sylwestra. Jak w sylwestrową noc, kurde, nowy rok i tym podobne piękne fajerwerki. Jak mi powiecie, że to są, kurde, dmuchawce czy coś takiego, to wyśmieję. Wyśmieję! Ale tak, mamy tutaj fajerwerki głównie, mamy chropowatą jak na Ultrasa puszkę. I co tu można innego powiedzieć? Ja tu mogę tylko i wyłącznie przejść do składu i, moi drodzy, czy to nie jest zastępstwo za Ultra Reda?
Czy to jest po prostu energol od Monstera, który po prostu mówi, że ej, my też mamy arbuza. Nawet w wersjach trzech, bo wiecie, Super Fuel, Reserve, Ultras. Chyba jeszcze jeden powinien. Nie, to już Rain to jest inna sprawa, ale mamy właśnie te trzy smaki i z tych wszystkich ten jest najlepszy, w środku Reserve i Super Fuel to takie no standardowy jak na izotonik. Wiecie, o co chodzi. No i skład nie jest taki długi. W sensie jest długi, ale taka średnia, jeżeli chodzi o monstery. I to naprawdę średnia. Bo tak, wodę, kwas, kwas cytrynowy, wzmacniacz smaku erytrytol, już naprawdę wysoko, więc może to dlatego mi tak podpasował. Zobaczymy. Może poleci w dół. Chociaż wątpię w to. Dwutlenek węgla, tauryna, aromaty, regulator kwasowości, cytryniany sodu, wyciąg z korzenia żeńszenia oczywiście, substancje konserwujące kwas sorbowy, kwas benzoesowy, nie napiszą benzoesan sodu, sorbinian potasu. Wolą w ogóle takie coś. Pewnie to jest jedno i to samo, albo zmienione o trochę. To są zawsze stabilizatory, w sensie konserwanty. Stabilizatory to guma guar i tak dalej. Kofeina, substancje słodzące, sukraloza, acesulfam. Jestem ciekaw, czy jak wyjdzie kiedyś grejpfrutowy, w sumie ultraroza, można to do tego, ale czy jak wyjdzie kiedyś stricte grejpfrutowy, a nie kurde, że takie wiecie, ultraroza i tak dalej, to czy tam będzie dodany aspartam? Na razie do tej pory żaden ultras nie miał w sobie aspartamu, co jest spoko. L-winian L-karnityny, witaminy niacyna, kwas pantotenowy, witamina B6, B12. Tu już jest standard, jeżeli chodzi o energole. Nie ma ryboflawiny, nie ma niczego innego. Inotyzol, barwnik E129, musi to być czerwień allura, chociaż że może to być też cokolwiek innego, bo mamy jeszcze koncentrat z batata. Czyli takie w pół naturę, ale w pół artificial, sztuczne. A wartości odżywcze pięknie, ładnie, jak ja kocham Monstera za to, że nie daje nam na start jakiejkolwiek układanki matematycznej i tak dalej. Po prostu nie daje nam matematyki. No i mamy w pół litra 13 kilokalorii, a co najlepsze, to najpewniej jest 2, ileś kilokalorii na 100 ml, bo wiecie, z 3 13 niemożliwe. Węglowodanów 6,4 grama, w tym cukrów 0 gram. Najpewniej tu jest wartość erytrytolu, bo lubią już w tych nowszych puszkach dawać wartość polioli, do których należy erytrytol.
Soli 0,49 grama i z witamin 43 mg niacyny, kwasu pantotenowego 21 mg, witaminy B6 4 mg i witaminy B12 13 mikrogram. Jak to seria Ultra ma do siebie 150 mg kofeiny. Otwórzmy to i sprawdźmy. Musiałem rzucić okiem na historyjkę, bo strasznie dawno jej nie czytałem. No, nie powiem, że letnie klimaty, ale... Okej, tutaj kurde taki aromat porównywalny do The Energy Drinka, ale jednak z vibe'ami innych arbuzowych energoli. Tu już mógłbym się pokusić o stwierdzenie, że to jest bardziej taki cukierkowy zapach arbuzowy. Takich gum Orbit. Bo wiecie, tamtym razem, kurde, ja piłem tego Ultra Watermelona i ja nie patrzyłem na to, że o, bo to pachnie tak i tak, no pewnie takie fu, fu, fu. A ja to przecież otworzyłem, piłem, zachowałem puszkę, a że nowość to kurde kupiłem dwa. Jakoś to było, ale kurde, mama pokochała, jakby kurde lubiała napoje energetyczne, to byłby jej chyba numer jeden. Dobra. Jak każdy szanujący się arbuzowy energetyk, to musi być kolor czerwony bądź blado-czerwony. Ale sądząc po S129, co jest najprawdopodobniej czerwienią Allura, to będzie mocny czerwony kolor. No, nie dość, że mocno czerwony, to jeszcze, kurde, przezroczysty. To jest typowy kolor oranżady Heleny. Lubię to porównanie stosować często. O, tutaj to już jest totalnie przepiękny aromat gum Orbit. Pomieszanych gdzieniegdzie z arbuzowym sokiem, wodą arbuzową, bo jednak wiecie, arbuz się składa z 93% z wody, no po prostu ponad 90%. Nie chcę tu wyjść na jakiegoś filozofa jednak, spróbujmy. Po naprawdę dłuższym czasie Ultra Watermelona. Czy jest nadal numerem 1 wśród arbuzów?
Okej. Okej. Teraz już wiem, dlaczego dałem temu Energolowi numer 1. Tu już mogę powiedzieć, tu się nic nie zmieni. To będzie ciągle numer 1. Wow! Ten smak jest z jednej strony mega intensywny, uderza w ciebie taką intensywnością arbuza, takiego soczystego. Troszeczkę tu można wywnioskować takie gumy arbuzowe, takie konkretne. Ale z drugiej strony to przemija, troszeczkę zostaje arbuzowy taki smak i z drugiej strony jest to nawet takie lżejsze w smaku arbuzowym, bo ten cios tym smakiem arbuza macie tylko z początku. Reszta, kiedy to wszystko przemija, zostaje ci taki przyjemny arbuzowy smak na podniebieniu z tyłu. Nie jest w ogóle tak bardzo przesadnie cukierkowy, nie jest przesadnie wynaturzony, że wiecie, kurde, świeżo rozkrojony arbuz i tak dalej. Nie jest tak bardzo sztuczny, chociaż że wiecie, to jest seria ultra, ja tu mogę się trochę mylić, bo jednak nie wszyscy są tak bardzo zakochani w tej serii, jak na przykład ja. A powinni, bo to jest seria zero cukru. No, według mnie to jest nadal, kurde, numer 1. Mamy tu potężny smak arbuza, który potem przemija i jest taki lżejszy, ale zostaje. Coś, co naprawdę można szukać w arbuzowych energolach. Bo wiecie, jak macie wszelkiego rodzaju arbuzy, to kurde. Dajesz siebie, zostajesz, a potem kurde już idzie taki typowy smak jabłka. Dajmy na to te wszelkiego rodzaju cukrowe arbuzy. Reserve to jeszcze miał to do siebie, że miał z siebie trochę Monstera klasycznego. Tam był chyba najbardziej wyczuwalny smak, czy to był w Orange Dream Cycle? Nie, to był numer 2, jeżeli chodzi o Reserve'a. I właśnie tam się czułem, ja pamiętam to, to był niby trzeci, czwarty filmik, bo jeszcze jest cała seria Life Flow przed tym, ale ja zapamiętałem to jak kurde taki mix Ultra Watermelona z normalnym Monsterem. I gdyby tam był jeszcze intensywniejszy smak tego arbuza, taki jak tutaj, to byłby numer 1. Prześcignąłby Red Bulla, który jednak też był zaskakujący w swojej droższości i tak dalej. Ale nic z tego smaku nie przebije.
I to jest też smak, który ja bym chwycił drugi raz, trzeci. Jakby było trzeba, to naprawdę mógłbym go pić częściej, ale ja jednak mam jeszcze inne ulubione smaki. Między innymi czy to z serii Ultra, czy to w ogóle z innych serii. To byłby taki naprawdę raz na jakiś czas, ale sięgałbym po niego z radością. Nie tak jak na przykład normalny Ultras, czy nawet dajmy na to Ultra Paradise, Ultrasy takie właśnie tego typu, czy nawet Ultra Golden Pineapple, że raz bym sięgnął i za jakiś czas dopiero, bo kurde nie kalkulowałoby mi się to. Tutaj ja bym zdrowym rozsądkiem sięgnął po to drugiego dnia w drugi raz. No trzeciego dnia to już raczej nie, bo kurde ja bym się już tym znudził, ale ja to tak odczuwam. I według mnie to by było na tyle. Można też wyczuć jeszcze taki gumo do żucia podobny smak i to naprawdę mega intensywny, ale natura też się przebija. I tak mógłbym to podsumować, zakończyć jak chcecie. Dajcie znać, co wy myślicie o tym panocku. Czy naprawdę jest taki zły, że wy byście go raczej, ej nie, ja nie chcę jego, daj mi jakiegoś innego, ja wolę jednak ten. Ale jeżeli jednak coś w tym jest, że u mnie na jakiś czas kurde go wykupili. Nie wiem dlaczego. Czy on był taki kurde ten... Nie wiem, po prostu nie wiem. Nie było go przez chwilę, dzisiaj go znalazłem, wziąłem, przetestowałem. Dzięki wielkie za uwagę. Cieszę się, że mogłem do niego wrócić. Widzimy się następnym razem. Jeżeli coś będzie w stanie ciebie przebić, to naprawdę musi być GOAT. To musi być GOAT wszechczasów.